Miasto od kilku lat podejmuje szereg działań mających na celu zmniejszenie zanieczyszczenia powietrza. Jednym z takich działań jest przystąpienie do programu Czyste Powietrze.
Głównym celem tego programu jest poprawa jakości powietrza, zmniejszenie zanieczyszczenia gazami cieplarnianymi poprzez właśnie wymianę pieców na paliwa stałe, ale również poprzez poprawę efektywności energetycznej budynków mieszkalnych. Jesteśmy największym uzdrowiskiem w Polsce i staramy się zrobić wszystko, co w naszej mocy, abyśmy byli miastem czystym, miastem, w którym lokale mieszkalne pozbawione są pieców na paliwa stałe.
Program zadedykowany jest do właścicieli domków jednorodzinnych. Dofinansowanie w ramach tego programu będzie można przeznaczyć na wymianę starych źródeł ciepła na nowoczesne, a także na przeprowadzenie prac termomodernizacyjnych.
Najważniejsze, jaka może być kwota dofinansowania. Dotacja może wynosić dla tego podstawowego poziomu to jest trzydzieści tysięcy i podwyższonego poziomu trzydzieści siedem tysięcy. Jest to uzależnione od sytuacji materialnej wnioskodawców.
Aby usprawnić realizację tego programu, miasto utworzyło specjalny punkt konsultacyjny w ratuszu miejskim, pomagający mieszkańcom w wypełnieniu stosownych dokumentów. Powołano również kołobrzeskiego koordynatora programu, którym został Ireneusz Zarzycki, który od lat włączał się w działania mające na celu ochronę środowiska.
Będę mógł również bardzo mocno wspierać ludzi i pomagać im w tym, żeby wymienili te kopciuchy. Nie bójmy się powiedzieć w ten sposób, nazywamy to kopciuchy, bo pamiętamy, dzięki telewizji kablowej Kołobrzeg miałem sposobność krytykowania mieszkańców, którzy no niestety, ale palili nie tylko węglem, ale palili również i jakimiś gumami, różnymi materiałami, które bardzo były żrące.
Ireneusz Zarzycki namawia wszystkich chętnych do skorzystania z programu, aby kontaktowali się z nim telefonicznie pod numerem telefonu siedemset osiemdziesiąt jeden osiemset osiemnaście osiemset dwadzieścia osiem.
Najlepiej to się ze mną umówić, bo równie ludziom to pasuje. I ja naj, najbardziej lubię, jak pojadę i zobaczę obiekt. Tak jak w przypadku jednego z mieszkańców na Radzikowie, zobaczyłem obiekt i mu podpowiedziałem, że jeszcze może y, ubiegać się o termomodernizację, o ocieplenie dachu, bo jak wymienia dach, to też może ocieplić go, jeżeli to poddasze jest ogrzewane. Czy na przykład to nie wiedział i nie wiedziało też wiele osób, że można ocieplić również drzwi garażowe.
Wnioski w ramach programu Czyste Powietrze będzie można składać do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.